Cześć! Witam Cię na kolejnym spotkaniu. Czy pamiętasz, jak podczas lekcji o sortowaniu list powiedziałem Ci, że napiszemy kiedyś własny algorytm sortujący? Dzisiaj spełnię tę obietnicę. Napiszemy program, który będzie realizował algorytm sortowania bąbelkowego. Posłuchaj uważnie. Na sam początek, żeby wyjaśnić Ci, czym w ogóle jest algorytm, zastanówmy się najpierw, czym jest problem. Problem to zazwyczaj jakieś zadanie, które musisz wykonać. O nie, mam problem, muszę posprzątać w pokoju. Albo chcę wygrać tę grę. Albo chcę znaleźć wyjście z labiryntu. W tym przypadku naszym problemem będzie potrzeba posortowania listy liczb od najmniejszej do największej. To jest nasze zadanie. Do rozwiązywania takich zadań czy problemów służą nam właśnie algorytmy. Ale czym w ogóle jest algorytm? Wyobraź sobie, że twoi rodzice albo dziadkowie organizują przyjęcie. Zapraszają gości i oczywiście muszą tych gości jakoś wykarmić. Jako główne danie chcą przygotować pyszne spaghetti. Czy widziałeś może kiedyś, jak ktoś gotuje, przyrządza daną potrawę? Kiedy ludzie gotują, zazwyczaj używają przepisów. Nie wszyscy. Niektórzy mają przepisy w głowie, ale większość faktycznie ich używa. Jak może wyglądać taki przepis na zrobienie spaghetti? Nie wiem, czy kiedyś czytałeś lub czytałaś jakiś przepis, ale jeśli tak, rzuciło ci się zapewne w oczy, że przepis to nie tylko składniki. Makaron, pomidory, mięso, sól. Nie, nie, nie. To jest lista składników. Przepis oczywiście zawiera na samym początku listę składników, ale później zawiera listę czynności, które musimy wykonać, żeby takie spaghetti przygotować. Nazywa się to zwykle sposób przygotowania. Zastanów się teraz chwilę, możesz zatrzymać filmik, co może być w takim sposobie przygotowania spaghetti. Według mnie taka lista instrukcji mogłaby wyglądać mniej więcej tak. jeden. Obrać i pokroić cebulę, czosnek i marchewkę. dwa. Cebulę i czosnek podsmażyć na oleju. trzy. Dodać mięso i marchewkę, wszystko razem podsmażyć. cztery. Dodać pomidory z puszki, przecier pomidorowy i bulion.
pięć. Całość dusić pod przykryciem na małym ogniu dwadzieścia minut. sześć. Przyprawić solą, pieprzem i oregano. siedem. Ugotować makaron w osolonej wodzie. osiem. Odcedzić na durszlaku. dziewięć. Spaghetti rozłożyć na talerzach, polać sosem z mięsem i posypać parmezanem. I uwaga! To jest właśnie algorytm. Sposób przygotowania spaghetti, czyli sposób na rozwiązanie problemu, którym jest potrzeba przygotowania posiłku na przyjęcie. Ktoś, kto chce przygotować spaghetti, czyta taki przepis, otrzymuje listę instrukcji, co zrobić w danym momencie. I przez to kucharz wie, aha, teraz zbieram składniki, teraz kroję warzywa, teraz podsmażam, teraz przygotowuję sos i tak dalej. Wie, co dokładnie zrobić w danym momencie. Algorytmem nazywamy właśnie uporządkowany zbiór poleceń lub czynności, których wynikiem będzie rozwiązanie naszego problemu. Istnieją różne algorytmy na różne problemy. Tak jak istnieje wiele różnych przepisów na spaghetti. Niektóre lepsze, a niektóre gorsze. Na przykład jeśli musimy zawiązać krawat, mamy do dyspozycji bardzo dużo różnych węzłów. Węzeł prosty, węzeł windsorski, węzeł typu Albert i tym podobne. Zajmijmy się teraz sortowaniem. Przypominam, że sortowanie to ustawienie różnych wartości w ustalonej kolejności, na przykład od najmniejszej do największej liczby, lub ustawienie liter w kolejności alfabetycznej. Problem sortowania danych jest dosyć starym i znanym problemem. W wielu programach, aplikacjach czy grach zależy nam na sortowaniu danych. Z tego powodu powstało już wiele różnych rozwiązań tego problemu. Mamy sortowanie bąbelkowe, sortowanie przez scalanie, sortowanie przez kubełkowanie i wiele innych. Funkcje sort oraz sorted, które poznaliśmy w części czwartej, również realizują pewien algorytm sortujący. My dzisiaj spróbujemy napisać program, który zrealizuje nam algorytm sortowania bąbelkowego. Jest to jeden z najprostszych, ale też, co za tym idzie, najwolniejszych algorytmów sortujących. Mimo wszystko świetnie nadaje się on na początek nauki pisania programów realizujących pewne algorytmy. Przekształcenie takiego algorytmu, czyli zbioru czynności napisanych w ludzkim języku, na postać programu, czyli odpowiednich instrukcji języka Python, nazywa się implementacją.
Ten algorytm sortujący nie bez powodu nazywa się bąbelkowym. Jest to spowodowane tym, że działa on właśnie tak, jakbyśmy wszystkie liczby ze zbioru wstawili w takie bąbelki. Umieszczając w wodzie kilka bąbelków, ten największy najszybciej wydostanie się na powierzchnię. A na czym polega to sortowanie bąbelkowe? Wyobraź sobie taką listę z liczbami. osiem, jeden, trzy, pięć, siedem, cztery, trzy. Wrzucamy te liczby w bąbelki. Następnie, idąc od początku listy, zaczynamy porównywać kolejne bąbelki. Tak jak mówiłem, sortujemy liczby od najmniejszej do największej. Porównujemy bąbelek osiem i jeden. Widzimy, że liczba osiem jest większa, a więc powinna być ona za bąbelkiem jeden. Dlatego zamieniamy te bąbelki miejscami. Bąbelek większy wlatuje nad bąbelek mniejszy. Idziemy dalej. Porównujemy bąbelki osiem i trzy. Znowu liczba osiem jest większa od trójki, dlatego zamieniamy je miejscami. Bąbelek większy idzie nad bąbelek mniejszy. Kolejne dwa bąbelki osiem i pięć. osiem jest większe, więc znowu większy bąbelek z ósemką idzie nad bąbelek mniejszy. Kolejne dwa bąbelki osiem i siedem. osiem jest większe, więc większy bąbelek z ósemką idzie nad bąbelek mniejszy z siódemką. Następnie porównujemy ósemkę z czwórką. Znowu ósemka wygrywa i na koniec porównujemy ósemkę z trójką. Ósemka wygrywa. Spójrz, przeszliśmy przez całą listę. Niestety, jak widać, nie jest ona jeszcze posortowana, ale zauważ, że największa liczba, największy bąbelek z tej listy znalazł się na samym jej końcu. Spróbujmy teraz powtórzyć te działania. Znowu przejdziemy po wszystkich elementach listy i będziemy je ze sobą porównywać. Zaczynamy od początku. Bąbelki jeden i trzy. Z pewnością trzy jest większe od jeden, więc są one w poprawnej kolejności. Nic tu nie zmieniamy. Idziemy dalej. trzy i pięć. Tutaj również wszystko się zgadza. Kolejny element jest większy od poprzedniego. Zostawiamy. Następnie siedem i pięć. Podobnie nic nie zmieniamy. Kolejna para bąbelków siedem i cztery. No, tutaj już nie pasuje. Siódemka jest większa od czwórki, dlatego te bąbelki zamieniają się miejscami. Największy bąbelek ląduje na górze. Następna para siedem i trzy. Tutaj znowu większy bąbelek jest przed mniejszym, więc trzeba je czym prędzej zamienić.
Z ósemką nie musimy już porównywać, bo wiemy, że znajduje się na dobrym miejscu. Zostawiamy. I co my tutaj teraz widzimy? Niestety nasza lista dalej nie jest posortowana, ale spójrz na jej koniec. Dwa największe elementy z listy, czyli siedem i osiem, znajdują się na odpowiednich pozycjach. Można zatem zaryzykować tezę, że po każdym przejściu wszystkich elementów listy znajdujemy dobrą pozycję jednej liczby, zaczynając od tej największej. Wykonajmy jednak jeszcze kilka kroków, żeby się co do tego upewnić. Przechodzimy na początek listy. jeden i trzy. Wszystko ok. trzy i pięć. Zgadza się. Większa liczba po mniejszej. pięć i cztery. No tutaj już nie pasuje. Zamieniamy je miejscami. Przesuwamy większy bąbelek nad mniejszy. Następnie pięć i trzy. Znowu się nie zgadza. Zamieniamy miejscami. pięć i siedem. W porządku. siedem i osiem. Oczywiście też. Właściwie nie musimy już sprawdzać tych ostatnich elementów. No i popatrz. Trzy przejścia po wszystkich elementach, trzy największe elementy na swoim miejscu. Chyba dobrze. To jeszcze raz wróćmy na początek listy. jeden i trzy działa. trzy i cztery również w porządku. cztery i trzy, no tutaj musimy zamienić je miejscami. cztery i pięć, wszystko gra. No i reszty nie musimy już sprawdzać, są one na swoich miejscach. Spójrz. Widzisz coś ciekawego? Udało nam się posortować listę. Przechodząc raz po raz po wszystkich bąbelkach i zamieniając je w razie potrzeby, udało nam się ustawić wszystkie te liczby w kolejności od najmniejszej do największej. Na tym właśnie polega sortowanie bąbelkowe. Musimy porównywać ze sobą kolejne pary bąbelków w liście i zamieniać je, jeżeli nie zgadzają się z podaną kolejnością. Podczas jednego przejścia po całym zbiorze co najmniej jedna największa wartość z nieposortowanego zbioru znajdzie się na swoim miejscu. Oznacza to, że w najgorszym wypadku, żeby posortować taki zbiór, musimy przejść się po wszystkich jego elementach tyle razy, ile jest tych elementów. Zauważ jednak, że gdy przechodzimy po wszystkich elementach listy, wykonujemy o jedno sprawdzenie mniej niż jest elementów. Mamy siedem liczb, więc wykonujemy tylko sześć porównań. Pierwsza z drugą, druga z trzecią, trzecia z czwartą, czwarta z piątą, piąta z szóstą i szósta z siódmą. Gdybyśmy mieli tylko jedną wartość, nie musielibyśmy nic robić. Nie ma z czym porównywać tej liczby, zostawiamy tak jak jest. Trudno nawet tutaj mówić o jakiejś kolejności.
Algorytm sortowania bąbelkowego możemy przedstawić w postaci takiej listy czynności. jeden. Powtórz punkt dwa i trzy tyle razy, ile elementów jest w sortowanej liście. dwa. Powtórz tyle razy punkt cztery i pięć, ile wynosi liczba elementów na liście pomniejszona o jeden. trzy. Aktualny element to pierwszy element z listy. cztery. Jeżeli aktualny element listy jest większy od następnego, zamień je miejscami. pięć. Przejdź do następnego elementu listy. Tak przedstawia się lista czynności, które trzeba wykonać, aby posortować listę liczb w kolejności od najmniejszej do największej. Oczywiście można go przekształcić w taki sposób, żeby sortował liczby od największej do najmniejszej. Wystarczy w punkcie czwartym sprawdzić, czy aktualny element jest mniejszy od następnego. To jest właśnie sortowanie bąbelkowe. I to już na tyle ode mnie w tej lekcji. Implementacją tego algorytmu, czyli przekształceniem instrukcji na program, zajmiemy się na następnym spotkaniu, do którego oczywiście serdecznie Cię zapraszam. Dziękuję Ci za wysłuchanie tej krótkiej lekcji i do usłyszenia na kolejnej. Trzymaj się!